Dobrze. Co to za kaktusiki? No, wiedziałem! A masz. Wow. No dawaj. O, chmurkę ci zjadłem. Widzisz, dziadu, dobrze ci tak. Okej, ciebie i ciebie. Dobrze, tyle chyba wystarczy już na niego. Raz, dwa, trzy. No, fajnie. Ciebie jeszcze i tu. Gwiazdki, fajnie, dobra. Wow. No nie, no. Dobra, nieważne. Chodź tu, koleś, nie ty. Ty. O rety, jak ja mam go? No, wreszcie. O, wezmę jeszcze tylko tego kwiatka. Nie, to nie kwiatek, o mój panie. No super, ja myślałem, że to schody będą, a to tylko te cholerne gwiazdki. Ej, można do chmurki skoczyć? Jej, ale fajnie. Czekajcie, momencik. Co to robi? Zrobiło coś ciekawego? Nie wiem. Tu sobie wlećmy. Skoczmy. Okej, co tu będzie? Jakiś bonus? Tak? Nie? Okej. Ej! No i jeszcze tylko ciebie. Tylko muszę trafić. Nie! Ech. Dobra, miał dzisiaj szczęście kwiatek, ale pewnego dnia powrócę, by się zemścić. Tylko czy ktoś mi wytłumaczy, co to takiego robi? Aha. Pingwinki, ja wiem, że nic nie chcecie mi zrobić, ale nie wkurzajcie. Wow, znowu się coś tnie. Nie! Przez cholerne lagi! Ach, nie. Muszę się odprężyć. Uff. Uff. Kończę zaraz chyba to nagrywanie. Nie, tylko nie tu! Żarty sobie stroicie.
W porządku, to znowu ja! Po iluś tam dniach znów męczę się z Marianem i Yoshim. Wow. Wow, zabiłem tego pingwina, nawet nie wiedziałem, że tak można. No, rozwal to. Co jest? Nie możesz? O, ja cię. To pingwinem. Hujo! Co? Pingwinem też się nie da, a to spadaj. No. No to jajkiem w takim razie, no niech będzie. Au! Hya! Szybko. O, aj, aj, aj! Co jest tu? Dobra, chrzanić to. Czekajcie. Teraz! Dało się. O, kwiatek, kwiatek, kwiatek! Bierz kwiatka! A reszta mnie nie obchodzi. Zmywaj się stąd. No, właśnie, no. No właśnie, no, zła. No, w las, no. A, pamiętam, tutaj byłem. Faktycznie, nie przeszedłem tego. To czemu ja tego nie przeszedłem? Aż takie trudne to? Chyba nie. Tak mi się wydaje. Okej. Daj to. Jeszcze dwie. No dalej. Liczę na ciebie. Ciach. Ciach. Wystarczy, dzięki. Ha! Ha! K O! Dawaj to. Okej. I teraz trzasnę sobie tu. Uch. Wow, wow, czekaj. Daj to, daj to, daj to. A i co to jest na górze? Chodź tu. Sprawdźmy. Ej, co to? Ale fajnie śnieg się sypie z drzewka. Kurczę, sprawdziłbym, co tam na górze jest, ale chyba nie dam rady. Dobra, uciekajmy stąd. Szybko. O, koniec! Yeah! To czemu ja wtedy tego nie przeszedłem? Co? Przecież to proste było. No, nie ma bonusu, a to może i nawet lepiej. Tu, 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 tu. Wow. Excellent. To już ostatni świat jest? Czy jeszcze szósty będzie? Mi się wydaje, że szósty jeszcze jest. Ale nie wiem.
Ride the skylifts. Okej. Może być ciekawie. Ciebie omijamy, ciebie też omijamy. Ej! Marian, to czy ty już nie mogłeś chociaż w tamtą stronę polecieć, co? Nie mogłeś. O, chodź, bo tu te dziady przyjdą. Nie! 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 I czego się cieszysz, co? I tak wcisnę yes i jeszcze raz będzie to samo. No. Ha! Pewnie, że tak. Nie cieszcie się tak szybko. Dobra, tym razem... Ty cholerny pingwinie, a masz! Mm. Trzaśnij go. No, super. I teraz mi się uda. Git. Wow, znowu to samo! Chodź tu i trzaśnij go! Yeah! Nie, nie, nie! No, no, nieważne. Pampa... Ej, co jest? Poszaleliście. Jak ja niby mam tu wleźć, co? Przecież to jest niemożliwe. Ojeny. No chodź! No czekasz do ostatniej chwili, no. Nie, ale na serio, jak ja mam to przejść? No masz. Może jakoś z twoją pomocą, co? Tu, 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 tu. Co? O, N. O, o, czekajcie. Nie, nie, o jeny. I znowu, chodź tu. Utrudniłem sobie tylko. Tam, poszedł. Dobra, teraz mi się uda. Muszę wziąć rozpęd. Hm. Dawaj, dawaj już. No co? No nie! Co ty tu robisz? Kurde, jak mnie wkurza ten poziom! Jak ja mam niby to przejść? Przecież tego się nie da przeskoczyć za cholerę, no co jest? Nie rozumiem tego. Naprawdę. Jakaś głupota. Chodź! No i... No prawie! A, a ja może z tym pingwinem jakoś dam radę, co? Pomóż, pingwin. Pingwin, liczę na ciebie. No. Eee. Odbij się. Eee. Ore ty!
Naprawdę, to jest kretyńskie. O, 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 czek... Czekaj, chodź tutaj, ty mała zarazo. No, chodź tu! <laughs> Nigdy tego nie przejdę. No, co jest? No. Dawaj na górę! Dziadu ty! Nie wiem, no. Kurde, no nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia żadnego. Jak ja mam to przejść? Boże. No. A ja może tu jest coś innego do zrobienia. Ale nie, no nic nie widać. A może... O, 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 o! Kula, kula. No tak, Boże, czemu ja jej wcześniej nie dostrzegłem? Ej, ona jest coraz większa. O kurde. O, w mordę! Dawaj, Yoshi, dasz radę. Jeszcze tylko trochę. Napudziana. No! O rety, udało się, nie wierzę. A ja się męczyłem jak jakiś kretyn. Chryste. O, fajnie. E, e, ej, co to? Ła! Gdzie ja mam... Dobra, tu? Złaś. Wow. Dobra, szybko! Szybko! O, udało się, fajnie. Jest następny! Dobra, szybko, zasuwaj, Yoshi! Zasuwaj! Yeah! A ja czemu tym razem tak wyżej poleciał? A wtedy na przykład nie zrobił tego. Kiedy, kiedy tego potrzebowałem, a? Ech. Tu nie można? Nie. O, znowu pada śnieg, fajnie. Wow, co to, bałwan na sankach? No, to już jest jakaś nowość. E, co tu? A, okej. Dawaj.
Wow! Niebezpiecznie się zaczyna robić. Ej! One up, fajnie! <clears throat> Wow! Kurde, co to było? Ej, już po nas, już nie żyjemy. Zobaczycie, już nie żyjemy. A nie, może jednak... Nie, nie, no nie żyjemy. Na pewno nie żyjemy. O, jest ląd, jest ląd, fajnie. Dawaj. Gwiazdki. Poszedł. Dobrze, dzięki, teraz ja zajmuję. Ha! Zabiłeś się ty, Emosie jeden! O, kolejny one-up, fajnie. Co to, przeskoczy? Nie? A, tak, to może być tak, niech będzie. Wow! No i teraz tu? Jak ja tu zaraz spadnę, to będzie straszna kicha, okej? Ciąg dalszy. Wow! Nie, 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 czekaj, czekaj. O, spoko. Ła! A, tutaj, okej. Fajnie. Koniec, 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 koniec! Jest! A ciekawe, czy tam jeszcze wyżej można było. Może jakiś ukryty tajemny level by był. Ty, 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 bonus! Nawet nie zauważyłem! Jej! A cóż takiego będzie bonusowego? Co? Zobaczymy. A, karty! Fajnie. Dobrze. Zabawa w pamięć. Nie? O, to o to chodzi. No to to. Okej, dwadzieścia. Weźmy sobie jeszcze to. Lupa. Nie wiem, co to robi. A to? dziesięć. Na pewno tu coś będzie. A!